Elo, elo, trzy dwa zero Boreczek z tej strony, a wy oglądacie kolejny odcineczek z Uncharted. My jesteśmy dzisiaj przy tym ubocie i chyba się do niego udamy. No a więc co, no nie ma co dużo gadać, po prostu przechodzimy do gameplayu. Ten si tutaj klęczy. A czemu ja mam stroju nie mam? Czekajcie. Opcje, dodatki, nagrody, skórki i Drake w piance? Drake z Naughty Dog. Nie, ja chcę De- Drake'a z Naughty Dog. Widzicie, właśnie dostaliśmy tą nagrodę wczoraj, wczoraj, w poprzednim odcinku. No i co, no to założymy sobie ją po prostu i w niej będziemy chodzić, bo fajnie wygląda. No co, teraz płyniemy. Musimy się dostać do ubota.
Chyba musisz wspiąć się po skałach, żeby dotrzeć do ubota.
Okej. Całkiem ciekawa mechanika. Teraz tutaj. No nie wiem, ja bym się na takich linkach tak nie dyndał, bynajmniej. O Jezu, ledwo co się złapała postać. Dobra, jesteśmy. Yy... Kolejna linka. A nie, tutaj chyba trzeba iść do góry. Coś tutaj błyszczy. Złoty tajirski wisior. O proszę. Znajdźka. Fajna znajdźka.
Uważaj tam na górze. Na dół jest daleko.
No to niedobrze. O Jezu. Myślałem, że spadnę.
No jeszcze dalej. Tu, tu. Aha, dobra, gdzie teraz? Tutaj będzie. Zdecydowanie do tyłu. O Jezu. Ja już bym się połamał. Ja już bym się połamał, bym spadł i się połamał. No i co? Dalej nie ma już gdzieś. Ha, ej, przeżyłem, a źle zrobiłem chyba. Czy tak musi być? Czekajcie. Czekajcie, czekajcie, bo coś chyba tutaj zepsułem. Tak być chyba nie powinno. Chyba że mogę tutaj wejść sobie jeszcze. Nie, czy ja nie powinienem spaść po prostu prosto na ten ten, a ja tak sobie w ten... Ale chwila, tutaj są niby skały. Nie, dobra, na szczęście się udało. Idziemy. Ciekawe, naprawdę ciekawe.
Szczepiłeś się przeciw tężcowi?
A, bardzo zabawne!
<laughs> Nieźle. No, jesteśmy w środku.
Okej, jestem w środku.
Co widzisz?
Stało się tu coś paskudnego. Wszędzie pełno krwi. I zupy.
Co?
<laughs> Zupy. O, bardzo fajne. Takie klikadło. Lubię takie rzeczy, chociaż czasem są irytujące. Szczególnie jak ktoś cię goni. I teraz Outlast mi się przypomniał. <laughs> Ała.
Ech. Ech.
<laughs> O, monety.
Ha. Skąd ją wziąłeś, mój ty zmurszały brachu?
<laughs> No ciekawe.
Chyba znowu jesteśmy w grze.
Tak?
No, trafiłem na gościa z hiszpańskim złotem, ale monety są oznaczone w sposób, którego wcześniej nie spotkałem.
Żartujesz.
Nasi Niemcy chyba coś ukrywali.
Niemcy. Niemcy coś mogli ukrywać? Dużo rzeczy. Sądzę po ostatnim Battlefieldzie. Hm.
Mm, tu już się robi woda. Zaraz będzie nurkowanko. A nie, nie ma nurkowanka.
Przytulnie.
No, całkiem, całkiem. I w cutscenkach widzę, że strój się nie, nie pokazuje tamtym, tylko ten, co mamy teraz. O, to wygląda jak z The Walking Dead.
Jestem w kabinie kapitana. Co ciekawe, on też tu jest.
A co to ma znaczyć?
No, chyba ktoś go zabił, a raczej rozszarpał. O, straszna śmierć.
No, brzmi srogo. Sprawdź portfel.
Dusza człowiek z ciebie.
<laughs> Dusza człowiek.
Nie wierzę.
Hmm.
To chyba żart.
Znalazłeś coś?
U K dwa sześć cztery dwa. U K, U K, U K sześć cztery dwa. Mam cię.
Wszystko okej?
<laughs> Sali, nie uwierzysz.
No, mów.
No, ciekawie.
Mam brakującą stronę.
Żartujesz.
Drake i naziści szukali tego samego skarbu, Sali. Mam mapę, która nas do niego zaprowadzi.
Mam nadzieję, że to nie kolejna podpucha, Nate. Musimy coś na tym zarobić, bo jak...
Bo co? Sali? Jesteś? Sullivan!
Ojej. Wracamy do Sullivana.
Nie, nie, nie!
Spierdalaj. Oj, spierdalaj stąd.
To nie wróży dobrze.
No nie, ja bym uciekał. Jeszcze to luk torpedowy, no nie.
Witam.
Hmm, kaczenka.
Ej, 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 ej. Koledzy, Sally.
Gabriel Roman.
Tak, wiem, kim jesteś, dupku.
Spokojnie, panie Drake. Może porozmawiajmy.
No rusz się.
Ej, wyluzuj.
Łapy w górze.
Dobra, już.
Pański przyjaciel ma u mnie dług. Bardzo duży dług. Więc kiedy powiedział mi, że poszukujecie skarbu, niezwykle cennego skarbu, jak mówił, zaintrygował mnie.
Oje.
Ale Wiktor lubi bardzo dużo obiecywać, nieprawdaż? Znowu się spotykamy. Kolejna głupia maskarada.
<laughs> On tak zawsze pieprzy. A!
Spokojnie, Navarro. <laughs> Cóż, obawiam się, że czas minął.
Co mnie napierdalasz, gość?
No, chyba że znalazł pan tam, panie Drake, coś, co wynagrodzi mi wszystkie nieuprzejmości.
Zgrywa się, Nate, wszystko słyszeli. Daj mu mapę.
Powoli. Co Kriegsmarine ma wspólnego z Eldorado?
Ale dużo.
Naprawdę myślisz, że to przypadek? Niemcy szukali tego skarbu, a ta mapa ma z nim związek. Więc? Kwita?
Na razie. A jeżeli jednak byś zapomniał...
Hej, hej, przestań, daj spokój.
Wow, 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 panowie, panowie, nie wystarczy, że odetniecie mi palec czy coś?
To zbyt wulgarne.
Nie.
To go zaboli jednak nieco bardziej.
Hej, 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 zrozum, Roman. Nie ma nic wspólnego.
O, sorry! Sorry!
Suki syn!
O kurde. Bum bum. Mm.
Za nim!
Spierdamy. Co mnie napierdalasz? Spierdamy. O. Tu, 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 tu.
Spokojnie, to ja.
No.
To za to, że mi zwialiście.
Skąd ty się tutaj wzięłaś?
Jeszcze potrafię wytropić dwóch pożal się Boże rabusiów.
Tędy poszedł! Daj im znać!
O kurde, jak oni ich nie zauważyli.
Został już tylko jeden rabuś. Sali nie żyje.
Co?
Tak. Też zginiemy, jak się nie ruszymy.
O Boże, przykro mi.
Powiedz mi, że masz broń.
Jasne.
O, dzięki. Dobra, chodź.
O kurde. Lecimy. Gdzie teraz? Tutaj, nie?
Drake, uważaj.
Uch.
Kurde. Nieciekawie. Nieciekawie.
Dobra, jest.
Wszyscy chcą cię zastrzelić.
Wiesz, w ciebie też celują!
<laughs> Optymisty. A w tą stronę, Boże. Dawaj tego kacha. Gdzie teraz?
Tam jest!
Tu, Boże, w górę. Dawać amunicję, potrzebuję jej.
Szlak.
Jak to powiedziała? No. Nieźle. Co mnie strzela? Dobra, leżysz, gość.
Bądź blisko. Widzę go!
Co mi tutaj? Po tym, że mnie widzisz. Weź, gościu, odczep się. Dobra, lecimy dalej.
Długa historia. Później ci powiem.
O kurde, już padł. O, odczep się, gość. Ja odczekajmy chwilę. Dobra, zregenerowałem się życie, więc możemy lecieć. Amunicji by się trochę przydało. No kurna. Ile można go tłuc? Nie wychodzą mi te kombinacje. Kwadrat, kół, y, kwadrat, trójkąt, kwadrat.
Adrenalinka, co?
Nie wychylaj się. Oni na pewno nie żartują.
No, no pewnie nie.
Skąd ty wiesz, jak ja mam na imię? Ciuloku ty. Brak amunicji. Ale mu zajebał. Trochę oberwałem. Trzeba się schować. Żeby zregenerowało się H P. Jest granat mają. Ale do tego jeszcze nic nie widzę, bo mi słońce świeci. Dobra, idziemy. Amunicja coś. Coś ten tego doda. Super. Jeszcze trochę.
Chodź, trzymaj się mnie.
Dobra, wychodzimy. Przeładujmy pistolet, bo będzie ciekawie teraz.
Widzę go! Nie dajcie im przejść!
Z której ty strony strzelasz? A tu!
Okej.
Ale go nawalił na pysk. To jest. Jezu, padłem. No to teraz tamto ma przesrane, <laughs> tak samemu przejść przez to wszystko. Ale checkpoint w fajnym miejscu, więc możemy lecieć dalej.
Jest tam!
Tak, co ty nie powiesz?
Nie dajcie mu uciec!
Czemu nie? Jeszcze pozwolili. Zaprzyjaźnilibyśmy się.
Tutaj chyba. Tak, tędy.
Gdzie tędy?
Rozchwytywany jesteś.
<laughs> Mam wyjątkowy dar przyciągania szumowin.
Mm.
O, przepraszam.
Nie musisz.
Masz dobrą pamięć?
Tak, a co?
U K dwa sześć cztery dwa. Zapamiętasz?
Tak, co to?
Współrzędne Kriegsmarine. I chyba wiem, gdzie jest Eldorado.
Eldorado?
No, rzecz w tym, że zabójcy Sully'ego też... Cholera! Jak Hiszpanie znaleźli skarb, musieli go przenieść na tę wyspę. Drake ich śledził.
No to na co czekamy? Ja zrobię materiał, a ty zrobisz swoje, co?
Nice.
A, pali.
Jedźmy.
<laughs> Ale wiesz, że to nie będą wakacje?
Umiem o siebie zadbać, wiesz? Poza tym masz u mnie dług.
Na to wygląda.
Lecimy samolotem.
Poszukiwania zaginionego skarbu Eldorado w końcu zawiodły nas na wysepkę ukrytą pośród wód środkowego Pacyfiku.
Dobra, podlećmy bliżej. Obyśmy byli pierwsi.
Czy odkryjemy ruiny zapomnianej kolonii i ogromną górę hiszpańskiego złota? Czy ta wyspa skrywa jeszcze jakąś mroczną tajemnicę?
Możliwe. <laughs> I tam.
Oglądalność murowana. A! Co to było do diabła?
Ostrzał przeciwlotniczy?
Ostrzał przeciwlotniczy.
Ale skąd? Jak?
Cholera! Palimy się!
No co ty, wyłącz tę kamerę! Musimy wyskoczyć!
Wyskoczyć? Czy tu w ogóle są jakieś spadochrony?
No, ja już bym zaczął szukać.
<laughs> Dobre.
Mam nadzieję, że działają.
No, zaraz się dowiemy.
Robiłeś to kiedyś wcześniej?
Jasne! Po prostu skaczesz! Liczysz do pięciu i ciągniesz. No skacz!
Co ty nie idziesz?
Jestem ciut zajęty. Wyskakuj!
Oj, oj.
Do zobaczenia na dole!
Dogonię cię!
Aha, aha.
O Jezu.
Co ja robię? Au! Dobra, dobra, wyskakuję. Wyskakuję, liczę i ciągnę. Prościzna. Przecież to łatwe. O cholera!
No ja bym skakał.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć!
O Jezu.
Szlak, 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 szlak!
O cholera.
No nieźle.
O nie.
On dał jej mapę.
Ech. Nieznajomi chcą mnie zabić, zostawiłem mapę w płonącym samolocie, a Elena pewnie nie żyje. Rewelacyjne. No rewelacyjne otwarcie, Nate.
E, no dobra, to w takim razie chyba tutaj skończymy odcineczek i e, co będzie kryło się dalej w tej dżungli, zobaczymy już w kolejnym odcinku, zobaczycie już w kolejnym odcineczku. E, a ja się już z wami żegnam. Jeśli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapę w górę i subika na kanale. E, no i co? Dzięki za oglądanie. Na razie.